Cześć wszystkim, z tej strony Charmin, witam was bardzo serdecznie u Liliany. I słuchajcie, minął tydzień, odkąd nagrywam ostatni odcinek i powiem wam, że tak się nie mogłam doczekać. A tak jak wy dobrze wiecie, ja nie gram w gry otome, jeżeli nie nagrywam, także powiem wam, że już nie mogłam się doczekać, aż będę miała chwilę, żeby, słuchajcie, po prostu to nagrać, także moja głowa. O, jakie ładne łóżko mamy. Czułam coś ciepłego pod sobą, jakby to było łóżko. Powoli podniosłam się i co do jasnej ciasnej się tutaj wydarzyło? Rozejrzałam się wokół tego pięknego pokoju, ale nie byłam zbytnio pewna, gdzie byłam. Ale... I nagle wszystko sobie przypomniałam.
おはよう。目が覚めたみたいだね。
Dzień dobry, dobrze spałaś. Uuu, i co teraz? Siedzący obok mnie to był Nikola. Ja szybko odsunęłam się od niego.
顔色があまり良くないね。エ スプレッソでも入れようか。
Nie wyglądasz najlepiej. Co powiesz na troszkę espresso?
ああ、君はラテの方が好きだよね。
A no tak.
砂糖とミルクたっぷりの。
Latte, prawda? Dużo mleka, jak i dużo cukru. No to my. Nikola.
どうしたの？大きい声を出して。
No a co ty tak krzyczysz z samego rana? Gdzie ja jestem? Nikola spokojnie spojrzał na mnie z jego zwyczajnym uśmiechem.
ここはビスコンティだよ。
Jesteśmy u Visconti. Co? U naszych rywali? Visconti? Dlaczego Nikola mnie tutaj przywiódł? I dlaczego Nikola zdradził Falzone dla Viscontich? Nie rozumiałam kompletnie nic z tego, co się tutaj działo. No, patrzcie. Nie wiem, cóż to jest piatto, ale no secondo to na pewno wszyscy <laughs> rozumiemy. Nie wyjaśniając mi kompletnie nic, Nikola zabrał mnie do kolejnego pokoju. W środku było tam dwójka mężczyzn. Jeden z nich nosił okulary i wyglądał na inteligentnego, a drugi...
ようこそビスコンティへ。
Witamy u Viscontich.
俺の自己紹介は必要か？
Czyżbym miał się tobie przedstawić? No patrzcie, to Gilberto. <laughs> Pamiętam signora Redforda. No kurczę, to przecież oni są największymi wrogami. O co chodzi?
堅苦しいのは好かないんだ。ギル でいい。
Nie lubię, kiedy rzeczy są zbyt formalni.
そっちのメガネはわかるか？
Nazwaj mnie Gil. Znasz tego chłopa tu? Nie.
あいつはオリバーハス、弁護士だ。
Nazywa się Oliver Haas i jest moim, jak my to po polsku mówimy, nie, takim ale adwokatem, tak?
法律はも とよ り金勘定にも強くてな。うちの 金 庫番だ。
No ale oczywiście zajmuje się też pieniędzmi, no i prawdopodobnie wszystkim innym, co byśmy tutaj potrzebowali. A nie, to był prawnik, przepraszam, nie adwokat. Mężczyzna o imieniu Oliver spojrzał się na mnie i formalnie ukłonił mi się. Ja także skinęłam mu głową.
じゃ、早速本題に入 るとするか。
No dobrze, to w takim razie przejdźmy do szczegółów.
あんた は何も聞かされちゃいねえんだろ。
Nic tobie jeszcze nie powiedziano, prawda? Nie.
説明する時間がなかったからね。
Cóż, nie miałem zbyt wiele czasu, żeby jej to wytłumaczyć.
どうかと思うぜ。イタリア男たるものを女性には優しくしねえとな。
No proszę cię, przecież to jest nasz italiański obowiązek, znaczy włoski obowiązek, tak to chciałam powiedzieć, żeby respektować takie piękne panienki jak ta.
ひどいな。
No dziękuję.
僕だって普段は優しいよ。
No przecież większość czasu jestem bardzo dżentelmeński, co nie, Lili?
ねえ、リリ
Ja nic nie będę mówić.
ー。嫌われちゃったかな。
Dobra, to przyjmę, że powiedziałaś tak. Nikola wzdrygnął ramionami i zaśmiał się, kiedy mu nie odpowiedziałam. Widząc to, że zachowywał się tak jak zawsze, sprawiło, że niemal zapomniałam, że byłam u Viscontich.
話を戻そう。簡単に言うと、ニコラは ファルツォーネを裏切って俺についた。
No dobrze, to wróćmy do sprawy. Żeby powiedzieć to dosyć łatwo. Nikola zdradził swoją familię i przyszedł do mnie. <laughs> Świetnie.
裏切り者はまた裏切るかもしれない。
Jak raz zdradzi, to zawsze będzie zdradzał.
その危惧はいつ ま でも続くものだ。
Możesz teraz tutaj pozostać, ale bądź pewny, że mamy na ciebie oko.
だから我々の身内でもニコラを招き入れることに抵抗がある者が多い。
Dlatego też większość z naszych mężczyzn niezbyt dobrze rozpatruje to, co zrobił Nikola.
だがニコラはそんな連中を黙らせる手土産を持ってきた。
No ale cóż, jakby nie patrzeć, Nikola wręczył nam prezent, który powinien zamknąć wszystkim sceptykom usta.
それがあんただ、リ リアーナ・ア ドルナート。
No i to właśnie ty, Liliana Adornato. Nie pamiętam, czy byśmy były tak przedstawiane. Ja.
突拍子もない話だろうが、まず は聞いてくれ。
To taka dziwna historia. Ale uważaj tutaj.
何でもあんたは教国にとって特別な意味を持つ存在なんだそうな。
Słuchaj, przede wszystkim musisz zrozumieć, że jesteś kimś bardzo ważnym, jeżeli chodzi o Kościół.
で、教国はあんたのことを保 護したがってる。
I właśnie dlatego jesteś chroniona. Ja? Specjalna?
そうだ。
Dokładnie. Dla Kościoła?
ああ。
Tak. Chwila. O czym oni rozmawiali? Naprawdę nie wierzyłam. To jest jakieś bardzo duże nieporozumienie. Nie jestem wyjątkowa, ja po prostu mieszkałam tam. No i w życiu nie słyszałam, żeby ktokolwiek powiedział o mnie coś takiego.
だが少なくとも教国が君に価値を見出しているのは事実だ。
Jednakże dowiedziono, że jesteś znacząca, jeżeli chodzi o Kościół.
君を拉致しようとした動きも元をたどれば教国絡みだったからね。
No a jeżeli chodzi o to porwanie, które miało miejsce jakiś czas temu, również łączy się ono z Kościołem. Co masz na myśli? Ja myślałam, że to Lao Xu i ich sprzedaż ludzi miała z tym coś wspólnego.
教 国の高位の聖職者であるヨゼフ・フォン・ロズベルグ卿。
O kurde,
彼とラオ州の間にはつながりがある。
ten Joseph, co był tam w zeszłym naszym odcinku, on ma jakieś połączenia z Lao Xu, czyli ten główny biskup. O kurde.
ブルローネで起こっていた若い女の子を狙った誘拐事件は、ラオ州が君を探す際の 副産物だろうね。
Prawdopodobnie te wszystkie porwania były dlatego, że chcieli zlokalizować ciebie. A więc Lao Xu po prostu próbowali znaleźć dzieci bez rodziców.
もっとも、ラ オ 州 は君 のこともロズベルグに売りつけようとしていたみたいだけど。
W sensie osoby bez rodziców, ona już nie jest dzieckiem. Jeżeli by ciebie złapali, jestem pewien, że użyliby cię jako taki, no, że tak powiem, wymianę z Rosbergiem? To nie może być prawda.
ファルツォーネはかなり前からこの話を嗅 ぎつけてた らしいな。
Falzone już od jakiegoś czasu o tym wiedzieli.
だからあんたを厳重に保護してた。
No i właśnie dlatego trzymali cię zamkniętą.
ただの何の価値もねえ 娘だったらどうにでもできたはずだろう。
Zamkniętą. Jeżeli byłabyś jakąś zwykłą dziewczyną, nie zrobiliby wszystkiego, żeby cię ochronić.
わざわざファルツォーネの屋敷にかくまわなくても、隠れ家を使うなり別の土地に移すなりな。
Wiesz, zamiast trzymania cię w ich domu, mogli cię po prostu gdzieś odesłać.
大事な本拠地カポの手元に意味なく置いておくわけがねえ。
Naprawdę dla bossa mafii nic byś nie znaczyła. Proszę bardzo, trzymali cię. Spojrzałam się na Nikolę.
じゃあ、気をつけてね。
No cóż, uważaj na siebie.
君が無事でいてくれて安心した。
Nie, po prostu się cieszę, że nic ci się nie stało.
急い で 来てよ か ったよ。
Naprawdę się opłaciło, żeby po ciebie tutaj przybiec? Nie wiem. Czy właśnie dlatego od samego początku Nikola się mną zajmował? Nie chciałam w to wierzyć, ale więcej nad tym myślałam, coraz więcej sensu to przynosiło. No i zatrzymanie mnie w rodzinie Falzone, życie w tym ekstrawaganckim pokoju. Robili to tylko dlatego, że miałam jakąś tam cenę.
そういうわけでビスコンティ はニコラとあんたを受け入れることにした。
No nic. Zdecydowaliśmy się przyjąć Nikolę do naszych szeregów Visconti.
あんたの存在が教国にとってどんな価値を持つのかは知らねえ。
Naprawdę nie do końca wiemy, ile jesteś warta dla Kościoła.
うちは教国との間に直接のパイプがあるわけじゃゃねえからな。
No, my nie jesteśmy z nimi za bardzo połączeni, jakby nie patrzeć.
だが俺たちにとってはあんたを所有してることそのものに意味がある。
Ale także mamy coś, co sprawia, że chcemy mieć ciebie po swojej stronie.
ま、ファルツォーネと教国に対する人 質みたいなも んだな。
Powiedzmy, że jesteś naszym takim asem pomiędzy Falzone a kościołem. No zarąbiście, znowu chcą nas użyć.
我々は ラオ州 に代わってロズベルグ教、ひいては教国と取引がしたい。
Chcielibyśmy zastąpić Laosiu i chcielibyśmy współpracować z Rosbergiem i oczywiście
何せ教国という後ろ盾を得たラオ州は随分羽振りが良さそうだからな。
kościołem. Słyszeliśmy o tym, że Laosiu jest w dobrej sytuacji tylko dlatego, że mają jakieś połączenia z kościołem.
ファ ル ツォーネ もラオシューもあんたを狙ってる。
No tak, no w tamtych czasach, nie? Zarówno Falzone, jak i Laosiu ścigają cię.
だから今すぐにはあんたをこの屋敷から出すわけにはいかねえ。
Dlatego też nie pozwolę, żebyś odeszła z tego miejsca przynajmniej na trochę.
だ が俺はあんたを客人として丁重に扱うことを約束 しよう。
Ale oczywiście obiecuję ci, że będę traktował cię jako specjalnego gościa. No dobrze, to jak długo muszę tutaj zostać?
俺の目的が叶うまで。
Tak długo, aż ja dostanę to, czego pragnę. Zarobiście. Jego słowa były naprawdę odważne i bezpośrednie. To, co ty chcesz, twój cel,
それは 君にとって知る必要のないことだ。
tego nie musisz wiedzieć. Zarąbiście. Gilbert dotknął Oliwiera na jego ramieniu, tak jakby chciał mu dać reprymendę, że tak się zimno do mnie odezwał.
教国を後ろ盾に得てラオ州とファルツォーネを潰し、この町を取る。
Chciałbym, żeby Kościół nas wsparł.
それ が俺の目的だ。
No i oczywiście chcielibyśmy pokonać Laosiu i Falzonę.
事実、君を手に入れたと匂わせたら、ロズベルグ卿は早々に交渉の席に着くこ と を了承してくれた。
Zarąbiście. A co jeszcze bardziej interesujące, Rosberg od razu powiedział, że możemy przejść do negocjacji w momencie, kiedy usłyszeli, że ty jesteś u nas.
事が 動き出せば、そう時間はかからずに進んでいくだろ
Kiedy już wszystko pójdzie w ruch, nasz plan powinien dosyć szybko i łatwo się zakończyć.
全部終わったらあんたは自由だ。
No i jak to już się skończy, będziesz wolna i możesz iść gdzie chcesz.
好きなとこに行けばいい。
Zarąbiście. Wszystko to, co dotychczas usłyszałam, bardzo ciężko było mi w to wszystko uwierzyć. W życiu nie sądziłam, że ja mogę być warta czegoś więcej. Ale teraz, poza tym wszystkim, co oni mi tutaj powiedzieli, coś zaczęło mnie bardziej martwić.
Ale ze wszystkich ludzi, dlaczego to Nicola zdradził Dante? Jakby nie patrzeć, to Visconti też chcą nas wykorzystać. Nie wiem, czy aż w tak okrutny sposób jak Falzone i Leo Shu, ale no Nicola, nie mogłeś nas zabrać trochę do innego miejsca? Dlaczego to on zdradził Falzone? No, zdradził ich dla nas, no powiedzmy, może dla pieniędzy, kto wie. Potem jak już porozmawialiśmy, Nicola zaprowadził mnie z powrotem do pokoju, gdzie się wcześniej obudziłam. Nicola, ja wcale nie jestem wyjątkowa.
当然だね。君はただの人間だよ。
Oczywiście, jesteś normalną osobą. No. Nicola nie widzi we mnie kogoś wyjątkowego w taki sposób, jak widzą to inni. Kiedy to usłyszałam, poczułam ulgę.
だけど、君がどう思うと、事実教 国 は君に価値を見出しているし、ファルツォーネもそれを真実だと思っている。
Ale nieważne, co oni myślą. Wciąż znaczysz coś dla Kościoła. Falzone również wierzą, że jest to prawda. Ale
なぜ教国が君に価値を見出しているのか、僕たちにとってその理由は重大じゃない。
jeżeli chodzi o nas, nieważne jest dla nas, dlaczego Kościołowi tak na tobie zależy.
その事実だけで双方にとって君は重要人物なんだ。
Co jest ważne, to to, że ty jesteś dla nich wyjątkowa, no i dla Falzone.
だからこそ君はいい取引材料になる。
I właśnie dlatego jesteś idealnym obiektem, który można tak przehandlować. Jauć. Naprawdę było wiele, czego nie rozumiałam. Ale była jedna rzecz, którą chciałam się dowiedzieć od Nikoli. Nikola, Gilberta i Oliwiera teraz tutaj nie ma. A więc mógłbyś mi coś powiedzieć? Czemu ty to wszystko robisz? Wyszeptałam to pytanie do niego, ale
何も話すことはないよ。ああ、ここ から 逃げ出 そうなんて思わないようにね。
nie mam ci nic do powiedzenia. A, nie, przepraszam, mam jedną rzecz. Nie powinnaś nawet myśleć, żeby stąd uciec. Auć, a to bolało. Mówiąc to, Nikola odwrócił się i wyszedł z pokoju. Ło, to było bardzo okrutne. Zaczekaj. Uuu. Wyciągnęłam dłoń i złapałam go za ramię. No przecież na Dante zależy ci bardziej niż na całej rodzinie Falzone razem wziętej. Nie byłam może u was tak długo, ale nawet ja potrafiłam to widzieć. Na pewno masz jakiś powód, dla którego mnie tutaj przyprowadziłeś. Czy Visconti mają coś na ciebie? A może tylko część twojego planu? Jestem pewna, że jest jakiś powód, dla którego ty...
随分と甘い考えだね。
O, jaka ty jesteś optymistyczna.
僕は僕自身の意志でファルツォーネを裏切ったのに。
Jestem tutaj dlatego, że zdradziłem Falzone i sam tego chciałem.
ファルツォーネにはもう未来がないんだ。
Na Falzone nie ma przyszłości.
カビ 臭い伝統に縛られたまま変わることを恐れている。
Boją się zmiany i wszystko to, czego nie chcą oni zmienić, te wszystkie tradycje i zasady ich rozwali. Nie możesz być poważny.
ダンテがいくら頑張ったところで未来は変わらない。
Nieważne, co Dante by nie zrobił, nic się nie zmieni.
彼 は 所詮、お飾りのカポだ。
Wow. On jest tylko pustym, takim jakby pozostałością, którą próbuje napełnić jako boss. Jejku, auć, to jest okrutne, tak? Jest taką pustą skorupą.
あれは遠からず瓦解する組織だよ。
Prędzej czy później rozpadną się.
だったら、せめて僕の手で引導を渡してあげようって思ってもおかし くはないだろ。
I właśnie dlatego myślałem, że będzie to dobry wybór, żeby jakoś ich ku temu popchnąć. No nie, ty wcale nie jesteś taką osobą. Nikola. No i co ja mam teraz wybrać? Powiem wam, że w życiu nie stresowałam się przy wyborach tak bardzo jak przy tej grze. <laughs> Jakoś wcześniej mi to wychodziło, a tutaj to kurde... Przecież ty jesteś dobry. Ja wiem, że znamy się od niedawna, ale wiem, że w głębi serca jesteś dobrym człowiekiem.
僕が優しい人間だって認識がそもそもの勘違いだよ。
Sam fakt, że tak sobie myślisz, od razu wskazuje na to, że się mylisz. Ale przecież odkąd tylko się spotkaliśmy, byłeś dla mnie dobry. Odkąd tak naprawdę byłam Falzone. No i czuwałeś przy moim pokoju.
あれは君が勝手に勘違いしただけ。
Ale myśmy się źle zrozumieli. Ja wiedziałam, że tego bycie miłym to jest tylko taka fasada.
君が部屋を出ようとした時に偶然僕が通りかかった、それだけのことだ。
To był tylko przypadek, jeżeli chodzi o ten moment, kiedy ty próbowałaś wyjść ze swojego pokoju, że ja też tam byłem.
君は僕のことを何 度 も優しい って言っていたけど、全部勝手 な思い込み だよ。
Cały czas mówisz, że jestem miły. Ale wszystko to, co dotychczas zrobiłem, było tylko i wyłącznie dla mnie. Ojejku, Nikola bardzo zimno odpowiedział na moje słowa.
以前君はこう言ったよね。
Wcześniej mi to powiedziałaś. Czy to oznacza, że nie zadajesz się tylko ze mną dlatego, że jesteś częścią mafii? Ale bardziej podchodzisz do mnie jako ktoś osobny.
あれは君の勝手な誤解だよ。僕はその言葉を肯定していない。
Wtedy próbowałaś sama siebie przekonać. Nigdy nie zgodziłem się z tym, co powiedziałaś.
あの夜君を助けた。
たのも、君が教国にとって価値のある 人間だからだ。
Jedynym powodem, dla którego ocaliłem cię wtedy w nocy, było to, że jesteś ważna dla kościoła. Ała, ale to boli. Moje biedne serduszko, a co dopiero serduszko Liany.
こ うして利 用するために優しくしていただけで、それ以外の理由はないよ。
Byłem dla ciebie miły tylko i wyłącznie dlatego, że mogłaś mi się do czegoś przydać, nic więcej. Nikola. Jego zimna postawa sprawiła, że nie wiedziałam, co mam powiedzieć.
どちらにしろ、僕は裏切り者だ。
Jakby nie patrzeć, jestem zdrajcą.
近いうちに始末されるだろう。
Dorwał mnie wcześniej czy później.
ファルツォーネのカポであるダンテに、もしくは僕を快く思わないヴィスコンティの誰かにね。
Wiesz, może Dante mnie dorwać, a może ktoś z Visconti położy na mnie swoje łapska, ale...
とにかく僕は最後までヴィスコンティに 協力する つ もりだ。
No cóż, to co stanie się mnie nie jest ważne. Będę pomagał Visconti aż do samego końca. Jełć, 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 boli. Nikola wyswobodził się z mojego uścisku, no i wyszedł z mojego pokoju. I tutaj w tym pustym pomieszczeniu jakaś myśl przeszła mi przez głowę. Przypomniałam sobie o nocy, kiedy pierwszy raz znalazłam się u Falzone. Nikola powiedział, że to był tylko przypadek, ale... Przecież nie ma w ogóle takiej możliwości, żeby on chodził o tej godzinie i to jeszcze obok mojego pokoju. Nawet jeżeli nie doglądał mnie, prawdopodobnie przychodził, żeby sprawdzić, jak się trzymam. I nie tylko to. Przecież przyniósł mi ciepłe mleko tej nocy. Przecież sam ten fakt sprawiał, że zależało mu na mnie i nie mógł mi tego wyprzeć. Niauć. Nikola to było bardzo okrutne. No i minął dzień, odkąd przyprowadzono mnie do Visconti. Wykończona obudziłam się po takim, ale nie spaniu, tak, że się budzimy co godzinę. No cóż, nie mam wyboru, tylko tutaj zostać. W ogóle nie mam żadnego wyboru. No ale co tak naprawdę mogłoby się stać, gdybym próbowała uciec? Jedyne, co mogłam sobie wyobrazić, to to, że raczej happy ending to by nie był. Śliczna jest ta gra, nawet te same z tyłu ilustracje są bardzo ładne. O nie! Czekaj ta. Boże, mnie przeczytała, jak to się robiło. Nie. Nie. No nic. A nie, czekajcie, weźmiemy. Też nie.
Aha, dobra, znalazłam. <laughs> Mówili mi, że mogę się przechadzać oczywiście bez problemu po całej posiadłości, ale czułam się jak zamknięty w klatce ptak. Tak naprawdę u Falzone wcale się tak nie czułam. Ale tak naprawdę Nicola, jak i reszta próbowali sprawić takie wrażenie, że czułam się jak w domu. Poruszałam się do kolejnego pokoju, kiedy coś zauważyłam. Skąd to dochodzi? Słyszałam, jak ktoś się śmieje i jest taki zadowolony. Ja zaczęłam iść w tamtą stronę.
おめでとう、やったな。
O cholera, dobrze wam poszło. Co się dzieje? Spojrzałam do salonu i znalazłam paru ludzi, którzy się śmieli i byli cali zadowoleni z siebie.
お、リリー、あんたも来いよ。
O, Lili, no chodź, wejdź tutaj. Co? Nie wiem, skąd Gilbert zauważył, że przyglądałam się im, ale natychmiast zaprosił mnie do pokoju.
こいつの結婚が決まったんだ。あんたも祝ってやってくれ。
On nareszcie stwierdził, że ożeni się. Możesz mu wykazać jakieś tam powodzenia. O, gratulacje.
グラッツェ。
A dziękuję.
いい家庭を築けるように頑張らねえとな。
Teraz muszę dać z siebie wszystko i wybudować dom.
そい つは大事な心がけだな。
Cieszę się to słysząc.
あんまり嫁さんに心配かけんじゃねえぞ。
Pamiętaj, żeby nie sprawić swojej żonie żadnych problemów.
もちろんだ。ギルもさっさと嫁もらえよ。
Oczywiście. No dobra, no a jak już o tym, Gilbert, mówimy, to kiedy twoja kolej?
引く 手 あ ま ただろ。
Przecież masz taki harem, który cię otacza.
世の中には 素敵な女性が溢れすぎてる。
W rzeczy samej jest tyle pięknych kobiet na tym świecie.
な かなか心を決められねえんだ。
O Jezu, jak ja nie lubię takich osób. <laughs> Nie mam mowy, żebym mógł zostać usiedlony.
さすがギル。選ぶ側の余 裕だよな、それ。
Ach, Gilbert, ty playboyu.
そんなことねえよ。惚れた相 手 に 選んでもらえるかが勝負だろ。
No to nie o to chodzi. Wiesz, trudno jest znaleźć kogoś, kto by myślał, że jestem dla nich odpowiedni. Aha, to takie podejście. Ach, to poruszenie tutaj jest inne od rodziny Falzone. Są tacy otwarci i mili do siebie nawzajem. Szczerze powiedziawszy, nie bardzo lubiłam Viscontich. Co mnie przerażało, to to, nie to, że mnie porwano, ale bardziej to, co słyszałam w rodzinie Falzone o nich. O tym, że burżuńska mafia jest zabijana i Dante podejrzewał o to Visconti. Ale oni wszyscy wyglądają na takich szczęśliwych. Ona jest taka troszeczkę łatwowierna, ale dobra, wybaczam jej. No dobra, poczekajcie, gdzie Nicola?
Rozejrzałam się i zobaczyłam, że Nikola stoi sobie cicho gdzieś tam w rogu pokoju. On nie gadał sobie tak z Visconti, no i nikt z nich się do niego nie odzywał. No tak, Nikola przecież zdradził swoją familię, więc można było wyczuć, że Visconti wcale go w takim dobrym świetle nie widzieli. Biedny Nikola. Znaczy, zachował się dla nas jak dziad, no ale co ja zrobię?
お前の裏切りでファルツォーネは大騒ぎらしいな。
No wygląda na to, że Falzone bardzo są przejęci tym, że ich zdradziłeś.
まあそうだろうね。
Nie jestem zdziwiony.
ラオ州の方は目立った動きはない。
Laosi aktualnie nie są bardzo aktywni, ale jeżeli chodzi o zabójstwa, nadal mają one miejsce.
が、例の件については相変わらずだ。組織を問わず被害者が出てる。犠牲者の数は 右肩上がりだ。
Coraz więcej stron raportuje, że również i u nich przejawia się śmierć. No i zaczyna ona bardzo wzrastać.
幹部級の人間も標的になっているしね。
Wygląda na to, że wszyscy tak naprawdę są na muszce.
ファルツォーネのカポレジームの件、やはり一連の構成員殺しと関係がありそうか。
A jeżeli chodzi o tego falzowskiego, tego jakiegoś tam wyższego oficera, tak? Myślisz, że on też został wciągnięty w to bagno?
死体を見る限りはおそらく。
Jeżeli spojrzymy na autopsję, to tak.
や っぱりこれはどこの組織の仕業でもないよ。
To nie jest robota żadnej z organizacji.
いろいろ調べてみたけど、
Sam tam węszyłem i
ブルローネ・マフィア以外の何者かがこの件に噛んでいるとしか思えない。
wygląda na to, że ktoś poza burlońską mafią maczał w tym palce.
それが事実なら、各々の組織がバラバラに動くのは効率が悪いな。
Jeżeli to prawda, wygląda na to, że nie będzie to zbytnio efektywne, jeżeli każdy z nas będzie ciągnął w swoją stronę.
一 度話をした方が早いか。
Wygląda na to, że lepiej będzie, jeżeli pozostaniemy w kontakcie. O kurczę, czyżby to Nikola tak próbował się dogadać? Zamarłem, słysząc słowa Gilberta.
どうした、ニコラ。
No co ci, Nikola?
聞き間違えたのかな。
Czy ja dobrze usłyszałem?
今、組織同士で話し合いをしよう って言った？
Powiedziałeś, że my, mafia, powinniśmy się zebrać i porozmawiać?
まさか、僕がヴィスコンティに来た 理 由忘れているわけ じゃないよね。
Mam nadzieję, że nie zapomniałeś, dlaczego tutaj przybyłem.
ああ、もちろんだ。お前はファルツォーネを潰したいんだ ろう。
Oczywiście, że pamiętam. Chcesz się pozbyć Falzone, prawda?
だがそれには準備が必要だ。
Ale to wymaga czasu i przygotowań.
ファルツォーネを叩いてる間にラオ州に襲われたらどうなる。
No i przecież jest możliwe, że Laosiu zaatakuje nas, kiedy pójdziemy na Falzone.
しかもブルローネマフィア以外にも敵がいるかもしれねえって、たった今お前 が言 ったんだぜ。
No i przecież sam powiedziałeś, że tym zabójcą może być ktoś spoza burlońskiej mafii.
下手に動けば俺たちはそいつつに背中から撃たれるかも し れねえ。
Nie chcę, żeby ktokolwiek to jest zastrzelił nas od tyłu.
違うか？
Czy źle myślę?
違わない。
Wcale nie.
君が正しいよ、ギルバート。
Masz całkowitą rację, Gilberto.
僕はせいていた。
<laughs> Gilbert. Wydaje mi się, że chyba za bardzo się pośpieszyłem. Jego słowa sprawiły, że zdałem sobie sprawę, że nie myślałem jasno o tym, co chcę osiągnąć.
ま、ニコラの気持ちもわかるさ。
No cóż, Nikola, wiem, jak się czujesz. Zaśmiał się, jakby próbował mnie podeprzeć na duchu. Dzięki, Gilbert, doceniam. No cóż. No i minęło sobie 2 tygodnie, odkąd przybyłam do Visconti. Słuchajcie, na tym sobie tutaj skończymy. Lubię, że ta gra ma takie momenty, w których można sobie zrobić stop i całkiem naturalnie to wychodzi. Może nie tak jak ostatnio, ale no cóż, staram się zawsze. Słuchajcie, ja wam bardzo, bardzo dziękuję. Kurczę, pewnie minie kolejny tydzień, zanim uda mi się znowu nagrać, ale bądź co bądź, zawsze dobrze się z wami bawię, także mam nadzieję, że wy ze mną również. No i co, kochani, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!